Dzisiaj zrobimy sobie makijaż wspólnie z odcieniami szarości, z prostą paletką, którą możemy na co dzień bardzo fajnie wykorzystać i na oko, i do konturowania, więc zaczynamy.
Przygotowujemy powiekę, musi być odtłuszczona i na nią nakładamy bazę albo korektor. Cień, który pokazuję, będzie naszym cieniem takim bazowym na początek. Nakładam go na pędzelek i doklepuję na powiekę, tworząc już kształt, gdzie chcę, żeby mi zachodził. Jest to szczególnie ważne przy opadającej powiece, żeby unieść ją.
Jest
Rozcieram puchatym pędzelkiem przy samych granicach. Przechodzę do najjaśniejszego cienia i doklepuję go na całą ruchomą powiekę. A teraz bardziej precyzyjnym pędzelkiem dokładam ciemniejszy cień przy linii rzęs. Na puchaty pędzelek dokładam róż, który delikatnie rozcieram, tworząc całość w swoim makijażu. Na pędzel do brwi nakładam najciemniejszy cień i jeszcze dodatkowo nakładam go przy linii rzęs, aby je podkreślić i pogrubić. Na środek powieki doklepuję rozświetlacz i jeszcze na dole delikatne podkreślenie i połączenie w całość. Przechodzimy do bronzera i pędzelka, którym będziemy nakładać bronzer, róż, rozświetlacz. Bronzer mniej więcej nałóż tak jak ja na pędzelek. Odciśnij sobie o ręcznik lub o dłoń i od ucha w stronę ust nie za nisko rozcieramy bronzer ku górze. Są to produkty mineralne, które nie zrobią nam plam, nawet jeżeli jesteśmy początkujące i dopiero zaczynamy przygodę z makijażem. Ale jeżeli zależy Ci na jakości, trwałości i szybkości w aplikacji, to też jak najbardziej ta paletka będzie dla Ciebie. Chcesz schować chomiczki? Nałóż troszeczkę bronzera na linię żuchwy. Przechodzimy do różu, który aplikujemy na środek naszego pędzla. Przyłóż sobie dwa palce do nosa i wyznaczysz swoje miejsce na róż. Doklepujemy, łącząc go razem z bronzerem. Precyzyjniejszą stroną pędzla nakładamy rozświetlacz i aplikujemy nad różem, przeciągając ku skroniom. Ta paletka ma nieskończenie wiele możliwości, więc baw się kolorami, połącz produkty do konturowania na oko i stwórz za każdym razem inny makijaż.